Pokażę Wam, jak przyzwyczajam dwuipółletniego karata, ogiera karata, do jeźdźca na grzbiecie. Koń musi być wcześniej wstępnie przygotowany. Wykorzystuję do tego naturalne okoliczności, czyli na przykład paśnik, z którego można wsiąść na konia. Ym, przysuwam najpierw konia do paśnika. Sprawdzam, czy się nie boi dotyku nogi na grzbiecie. Następnie powoli przenoszę swój ciężar na grzbiet konia, ale jak widzicie, nie prostuję się, nie siadam, nie obciążam jego kręgosłupa. Cały mój ciężar opiera się na moich nogach, które są oparte na bokach konia. I to wystarczy, jest to jeszcze młody koń i nie ma sensu na niego siadać. Możecie kłaść na niego lekkie przedmioty, siodła, ale nie siadajcie na niego. Następnie powoli zdejmuję nogę, schodzę. Cały czas koń musi być zrelaksowany, cały czas musicie obserwować jego zachowanie. Nie polecam tego sposobu osobom, które zaczynają i które nie potrafią dobrze obserwować zachowań konia, ponieważ koń w każdej chwili mówi nam, jak się z tym czuje i czy akceptuje. Jeżeli przeoczymy jego sygnał mówiący, że nie jest mu komfortowo lub bezpiecznie, może dojść do stawania, sta-, stawania dęba, do ucieczki, kopnięcia i tego typu zachowań. Po prostu będzie się bronił.